Jak daleko Venom może rozciągnąć swoje ciało? Widzieliśmy, jak łączy się ze stworzeniami tak małymi jak żaba i tak dużymi jak koń w Venom. Niech nastąpi rzeź. Venom i Eddie mieszkają na trzecim piętrze swojego budynku. Kiedy Venom musi złapać gazetę dla Eddiego z parteru, rozciąga swoje ciało z trzeciego piętra na sam dół. Więc jakie dokładnie są jego granice rozciągania? W Spider-Man dwa pokrył całe miasto. Czy mógłby pokryć całą planetę swoją płynną formą? Cóż, to wydaje się przesadą, ale jeśli mógłby połączyć się z postaciami tak dużymi jak Galactus lub istoty Celestial, mógłby rozciągnąć się, aby dopasować się do ich rozmiaru i stać się tak dużym jak oni. Co uczyniłoby go większym od planety? Jednak to również nie jest możliwe, ponieważ aby się z nimi połączyć, potrzebowałby ich kosmicznej mocy. Te postacie są zazwyczaj istotami kosmicznymi, a Venom nigdy nie mógłby się z nimi połączyć z powodu ogromnej różnicy mocy. Więc najdalej Venom może rozciągnąć swoje ciało do rozmiaru mniej więcej miasta.